Chciałam Wam dzisiaj powiedzieć o niby prozaicznym temacie, ale po tym weekendzie w ogóle to był dla mnie coś przełomowego. Mimo tego, że my już jesteśmy, zresztą tutaj jesteśmy na różnych etapach, ja chciałam powiedzieć o sobie, że ja już jestem też w rozwoju bardzo długo, jak dla mnie. I właśnie tutaj też jesteście w, tych, w tym rozwoju, w tej drodze do siebie, czasami latami. Ale właśnie w tym wszystkim zapominamy o tym, że nie dbamy o te nasze fundamenty. I cześć Justynka. I właśnie często, tak jak to w przypadku książek, czy jakichś właśnie podcastów, czy ym, jakichś nagrań na przykład, my sięgamy po kolejne, a tak naprawdę nie, nie korzystamy z tej wiedzy, którą już gdzieś tam posiedliśmy, tak? Więc jakby po co nam te kolejne książki, po co nam te kolejne rzeczy, dowalanie sobie do głowy, jak my nie, nie skorzystaliśmy i nie wdrożyliśmy w życie tych właśnie rzeczy, które y, były w tych wcześniej przeczytanych na przykład, nie? Ale to też nie, to jest jedno, to, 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 to gdzieś tam też poruszałam ostatnio, natomiast drugie to jest właśnie o tych potrzebach naszych własnych. My jesteśmy teraz na jakimś etapie swojego życia, gdzie już zebraliśmy pewną wiedzę na swój temat do tego okresu czasu, w jakim jesteśmy. Poznaliśmy siebie, a jeśli nie, no właśnie, co Wam chciałam powiedzieć, na pewno tak jest, że, że znamy siebie w jakiś tam sposób, ale jeśli nie znamy właśnie swoich granic, nie wiemy, gdzie je stawiać, nie znamy swoich potrzeb, co lubimy, co nie lubimy, co, o co potrzebujemy zadbać, żeby się dobrze czuć, to warto sięgnąć po jakąś pomoc, po jakieś wsparcie albo po prostu zatrzymać się i się zastanowić nad tym, bo to jest bardzo ważny temat. Więc jeśli tego nie jesteśmy na tym etapie, to, to warto, polecam, ale ufam temu, że tutaj, którzy jesteśmy, to faktycznie już jesteśmy na tym etapie, dotarliśmy do tego, że już ma, posiadamy jakąś wiedzę na swój temat. Wiemy, co, co lubimy, czego nie lubimy, chociaż to coś cały czas poznajemy siebie, więc to są kolejne nasze warstwy, ale do tego momentu, chodzi mi do tego momentu, w którym teraz jesteśmy. Wiemy, jak możemy o siebie zadbać, co powinniśmy, chociaż nie lubię tego słowa, robić, żeby się właśnie poczuć lepiej, gdzie stawiać te granice, a tego nie robimy. I to jest właśnie to, i to jest właśnie ta pułapka. I o, tej, o tym chciałam powiedzieć, że my tak jak w przypadku tych książek, tych właśnie social mediów, różnych podcastów, sięgamy po kolejną wiedzę, która nam po prostu tu głowa już paruje, a, a tamte nie są wprowadzone. Tak samo my w przypadku drogi do siebie szukamy, co może nam pomóc, co, dalej, jakby, co, co, jakie rzeczy jeszcze mo- mamy wprowadzić, żeby one nam pomogły. Co możemy jeszcze zrobić, bo jesteśmy przecież wiecznie niedoskonali i niewystarczająco dobrzy. Oczywiście to jest w takim, wiecie, tutaj cudzysłowiu. A tak naprawdę nie jest zadbany ten fundament, te, te proste rzeczy, które pomagają nam, żeby właśnie w tym momencie czuć się dobrze. Więc szukamy, dowalamy do tej głowy, a nie, nie jest zadbany ten, yy, właśnie ta podstawa. I powiem Wam tutaj o takim swoim przy, przykładzie z tego weekendu, bo to jest dla mnie ważne. Na przykład ja już długo te, uczęszczam do takiej, do takiej szkoły w Warszawie i zwykle ta szkoła mnie w weekendy mocno bodźcowała, chociaż ją uwielbiam, kocham i w ogóle jest cudowna, a i ludzi tam też uwielbiam i kocham, ale wiem, gadam teraz jak Katarynka, nadrabiam, yy, nadrabiam live, który był przed chwilą, tam nie gadałam jak Katarynka, musiałam go usunąć, bo po prostu wszystko mi się pomieszało w głowie, a teraz lecę na tym spontanie. Właśnie widzicie, czasem ta doskonałość, którą my chcemy zaprezentować, wychodzi zupełnie inaczej niż jak właśnie lecimy gdzieś tam z serca na flow. No i słuchajcie, i właśnie wiedząc już z roku praktyk tak naprawdę, że ten, ten rok i te weekendy mnie mocno, hej, hej, witam w ogóle wszystkich, mocno mnie bodźcowały. Tak, yy, wiedziałam, że poniedziałek jest takim właśnie dniem, kiedy no ja po prostu jestem w jakiś sposób nieżywa, nie? Bo no jestem przebodźcowana, może wiecie jak to jest być przebodźcowanym. Więc ja no najlepiej bym się zajęła, zaopiekowała sobą, tak? I jeszcze jakiś czas temu nie mogłam sobie na to pozwolić i poniedziałki, mimo że chciałam gdzieś tam mieć wolne, nie mogłam, bo pracowałam na etacie. I oczywiście czasami są takie momenty, przez które nie do końca da się przebrnąć na dany moment w życiu, ale teraz już tego nie mam, więc jakby wiedząc to, mogę na przykład oddelegować jakieś swoje obowiązki, jakieś swoje rzeczy w poniedziałek, bo wiem, że potrzebuję o siebie zadbać, o ten fundament, czyli o, o, o siebie, o swoją energię, żeby móc później działać. A my właśnie to bagatelizujemy przykładowo i lecimy w swoje obowiązki po prostu resztką sił. Chcemy, nie wiem, dla kogoś zrobić dobrze, komuś zrobić dobrze, nie wiem, odpisywać na wiadomości teraz systematycznie na bieżąco, bo klienci czekają, ale ci klienci nie będą w, w takim tak dobrze zaopiekowani, jak w momencie, kiedy my zadbamy o siebie, o ten fundament. I to jest taki przykład, że kiedyś tego nie robiłam, nie dbałam, żeby właśnie po jakimś momencie przebodźcowania mieć ten czas dla siebie, tylko po prostu robiłam około rzeczy, nie? I wiecie, wyłapcie sobie takie właśnie małe fundamenty, małe rzeczy, które po- pomagają Wam na, w momencie, w jakim Wy jesteście Aby one Wam po prostu, abyście byli bliżej siebie i dbali o te, o te potrzeby, bo wiadomo, my ciągle siebie poznajemy i ciągle przychodzą nowe rzeczy, ale to jest takie od tyłka strony, jeśli my szukamy gdzieś tam dalej, co mogę jeszcze dodać, żeby się czuć lepiej, a nie dbając o te swoje potrzeby. I dla mnie to było mocno przełomowe, bo właśnie ten weekend mi pokazał, jak bardzo zadbałam o siebie, tam się dużo rzeczy wydarzyło i czuję, że zbliżyłam się tym do siebie i mogę po prostu postawić kolejne, kolejne kroki, tak? Szukać dalej, co ja mogę sobie dodać do tego, bo już te fundamenty są zadbane i potrafię o nie zadbać, nie? A jak my po prostu szukamy gdzieś tam dalej, a nie dbamy o to, no to jest naprawdę warto, warto się zastanowić, bo faktycznie są też takie rzeczy, o których, które są trudne do zrobienia. Jak na przykład wiemy, że nie, nie, nie służą nam jakieś nawyki, no to są już głębsze sprawy i tutaj warto na przykład sięgnąć o jakąś pomoc, czy bardziej wejść głębiej siebie, ale są takie prozaiczne, których my nie robimy, wiedząc, że one y, pomogą nam poczuć się lepiej. I właśnie to był dla mnie taki moment przełomowy i właśnie stwierdziłam, że się z Wami tym podzielę i przypomnę, bo być może ja robiłam takie rzeczy, ale gdzieś od tego odeszłam na jakiś czas, od takich małych, małych rzeczy, małych, wielkich, a, a te małe, wielkie rzeczy, małe rzeczy robią właśnie wielką robotę. Więc nas, jak, może tak, zastanówcie się, bo to jest naprawdę warte wiedzieć o tym, jakie są takie właśnie małe rzeczy, które pozwolą Wam poczuć się lepiej, na przykład jeśli gdzieś jedziecie i wiecie, że tam macie jakiś dyskomfort, nie wiem, będzie Was, znacie siebie już gdzieś na tyle, że nie wiem, to generuje jakieś napięcia i tam będziecie, będzie mógł Was boleć brzuch. Jak możecie zadbać o to tam, żeby jak najlepiej się czuć w tym, jak zadbać o ten brzuch przykładowo. Ja Wam jeszcze powiem taki jeden przykład właśnie też w tym weekendzie, że rok jeździłam do szkoły i, i nocuję w, w, w takim hotelu, gdzie tam jest mnóstwo pięter, nie wiadomo na które piętro trafię, a tylko jedna kuchnia na parterze samym. I, a w pokoju w ogóle zero jakiegoś czajnika czy coś, nie? A ja na przykład przychodząc, przyjeżdżając z tych mm, moich, wracając do tego hotelu ze szkoły, lubiłam już od razu szybko mieć jakąś ciepłą herbatkę i w ogóle poczuć się dobrze, usiąść sobie do łóżka, poczytać książkę z ciepłą herbatą. No i nie chciało mi się tam schodzić na dół do ludzi znowu, gdzie mówię, często się przebodźcowuję i już po prostu jestem zmęczona tym dniem, więc nie chciało mi się tam do dołu schodzić po to, tak? I wiedziałam, że, ale wiedziałam, że taka jest moja potrzeba, zrobić sobie gdzieś tam wieczorem herbatę, a na recepcji można było wynająć y, czajnik <laughs> tam za pięćdziesiąt złotych kaucja, nie? I ja przez rok tego nie robiłam, jakby nie, nie dbałam o to, żeby mieć gotówkę odliczoną pięćdziesiąt złotych, żeby móc wziąć sobie ten czajnik do pokoju i, mm, i właśnie zadbać o to, że ja przychodzę po prostu do, do tego pokoju i ja mogę sobie zrobić tą herbatę na miejscu, nie? Czy rano wypić ciepłą wodę, a nie schodzić tam na dół. I wiecie, i dla mnie to było takie wow, że kurde, no przecież to jest takie proste, po prostu zadbać o to, żeby mieć to w gotówce i wy-, wypożyczyć sobie czajnik yy, i po prostu zadbać o to, żeby mieć tą herbatę ciepłą z rana czy wieczorem. I wiecie, właśnie chodzi mi o takie małe rzeczy, że my szukamy gdzieś tam coś tam, ale poczujmy, gdzie, gdzie są teraz, na teraz takie rzeczy, gdzie ja nie dbam o siebie teraz, gdzie ja mogę zadbać o siebie teraz, o te potrzeby. Na ten moment. I to chciałam Wam przekazać i teraz tym, tym live'em na szczęście przekazałam, bo <laughs> już nie wracam do tego, co, co się działo dziesięć minut temu. Natomiast tu Wam właśnie chciałam o tym przypomnieć, że znamy siebie w tym miejscu na tyle, ile się znamy. Poznajemy siebie ciągle i za rok będziemy się znać o wiele, wiele bardziej i, i tam kolejne rzeczy, ale co z tego, że te, za ten rok nie zadbamy znowu o te rzeczy, które już wiemy teraz, nie? I w ogóle o co chodzi? <laughs> Więc y, zadbajmy o to, żeby po prostu te fundamenty, które już znamy o sobie teraz, te potrzeby zostały po prostu kroczek po kroczku wdrażane, zamiast szukać wokół. To nam robi robotę, to nas zbliża do siebie. Nie szukać tego, gdzie, co nas zbliży do siebie, co nas zbliża do siebie. No właśnie to zbliża nas do siebie, że dbamy o swoje potrzeby teraz, które znamy teraz. Więc to Wam chciałam przekazać tym samym live'em. Dziękuję Wam.